Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Cześć kochani, z tej strony bezcielesny głos Dark Archona i dziś chciałbym was zabrać do roku dwa tysiące jedenastego, do jednego z naszych pierwszych materiałów wideo. Niestety moje archiwa z tamtych czasów nie są zbyt bogate, jak widzicie zostały mi tylko cztery materiały, a większość z tego to są tylko pliki ostateczne. Większość naszych archiw przepadła i jest to dla mnie bardzo przykra sprawa, bo nie mogę w ten sposób wrócić do starszych materiałów, na przykład zremasterować ich, czy nawet przetłumaczyć na inne języki, ale, ale nawet zachować y, jakieś wycięte sceny. Nie ma tego wszystkiego, to wszystko przepadło w różnych rodzaju, w różnego rodzaju awariach na przykład, ale też zamykających się usługach, takich jak Bitcasa, która wywaliła nam z dnia na dzień trzy terabajty archiw wideo, bez w zasadzie możliwości ich zgrania. I wszystko to przepadło, dlatego fajnie by było przejrzeć, co mi zostało. A ponieważ film o Famiconie, Famicomie, czyli w zasadzie o Funstation, o może tak powinienem to nazwać, jest jeden, jednym z bardziej popularnych filmów na arhn kropka E U, to fajnie, że przetrwał i fajnie będzie wrócić na chwilę do tego, zobaczyć, co mi zostało z tych zakulisowych informacji. Może powiększmy sobie o podgląd. No i zrobimy z tego taki komentarz może reżyserski. Najpierw obejrzymy ten materiał od nowa, potem zobaczymy, co tu nam zostało. Ja spróbuję sobie przypomnieć, jak powstawał ten film i w sumie dlaczego wygląda jak <laughs> wygląda. Dobra, obejrzyjmy go po polsku, może się nie popłaczemy. Jakość... O Jezu, dobra. Lećmy z tym, przeżyjemy.
arhn dot E U. Old school, new school, all school.
Mieliśmy kiedyś bardzo długie intro.
Test.
Dzień dobry! Czy pamiętacie czasy, gdy młodzieńcem będąc zasiadało się wieczorami przed telewizorem przy Pegasusie i rżnęło w Mario bądź Kontrę do samego rana?
O Boże.
Jasne, że tak. O legendarnym Pegasusie słyszał każdy. Gdy Amerykanie cieszyli się Nintendo Entertainment System, my musieliśmy zadowolić się jego podróbką.
Nie wiem, nie wiem nawet od czego zacząć w tym momencie.
I przyjdzie czas, gdy zajmiemy się tym unikatowym klonem japońskiego Famicoma.
No.
Dziś jednak nie będziemy spoglądać w przeszłość.
Jest...
Czy uwierzycie, jeśli powiem wam, że w dwa tysiące jedenastym roku wciąż możemy wybrać się, jak piętnaście lat temu, na nasz lokalny targ i wyposażyć się w najnowszą wersję naszej ulubionej podróby?
Dobra, to, to jest targ w Zabrzu. To jest miejsce, w którym kupiłem to Funstation. W Zabrzu się wychowałem. Postanowiłem, że zabiorę ze sobą kamerę i, i ponagrywam trochę targu.
Ja też nie wierzyłem, dlatego postanowiłem przekonać się na własne oczy.
To był jeden z pierwszych materiałów wideo, które kiedykolwiek zrealizowałem.
I przy okazji ostatniej wizyty po tamtych stronach zdecydowałem wybrać się na tamtejsze targowisko.
Ja się nigdy nie widziałem jako człowieka, który kiedykolwiek będzie pracował z wideo, ale miałem taki kaprys, żeby sobie nakręcić taki film śmieszny, prawdopodobnie zainspirowany szeregiem ówczesnych youtuberów.
Pośród morza plastikowej biżuterii, ubrań, skarpet i taniej chińszczyzny nie trudno było odnieść wrażenie, że czas stanął tam w miejscu. Nic dziwnego więc, że między stertą budzików i Tamagotchi znalazłem wreszcie skromny zbiór azjatyckich gier telewizyjnych.
Nie pamiętam już dokładnie, dlaczego zdecydowałem się nakręcić Funstation, oprócz tego, że uznałem, że to będzie śmieszny pomysł. No i jest tutaj, e, na, na, na targowej półce.
Tu wypada również wspomnieć o geniuszu naszych przyjaciół z Dalekiego Wschodu.
Jak po raz enty sprzedać tę samą grę na system Nintendo dziewięćdziesiątego czwartego roku?
Na tym targu to ja całkiem sporo przesiedziałem jako dzieciak, bo tam były zawsze interesujące mnie gry na Pegasusa, które kupowałem.
Proste. Zmienić tytuł i nakleić nową naklejkę. Najlepiej podwędzić przy tym jakąś popularną teraz markę.
Były oczywiście konsole. Moje, moje jedno z pierwszych wspomnień na temat tego targu i Pegasusa to, że stał tam taki telewizor i cały czas było tam zapętlone demko, o Boże, King's Trea.
Dzięki temu do czynienia mamy z takimi kwantami jak Ninja Cat, King Trap dwa
Było tam zapętlone demko Super Mario Brothers.
czy kolekcję dziewięć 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 składające się z listy pięciu gier powtarzających się milion razy.
I myślę, że to mnie tak troszeczkę natchnęło do tego, żeby
Podobnie jest z samymi konsolami.
nawiązać jaki, jakiś sposób do tego targu i, i go tam pokazać, bo dla mnie ten targ był utożsamiany od zawsze z Pegasusem i z tymi grami.
Dawniej tworzono je na podobieństwo konsol Segi, Nintendo czy Sony, mając nadzieję, że ktoś w swojej niewiedzy da się naciąć. Ja osobiście zdecydowałem dać się naciąć na funstation trzy.
I szczerze mówiąc, jak oglądam teraz ten materiał, to jestem zaskoczony, jak solidnie, powiedzmy, został zmontowany, biorąc pod uwagę, że miałem wówczas zerowe doświadczenie i, i myślałem, że takie rzeczy są zabawne, jak, jak, jak to, co oglądacie teraz.
Jeśli nie domyśliłeś się, jakiej konsoli jest to podróbka, to właśnie na takich ludzi jak ty czekają targowi krętacze. Łatwo wyobrazić sobie scenariusz, w którym kochająca babcia sprawia wnuczkowi w prezencie świątecznym ukochane PlayStation. Domyślić się można, że ich kontakty już nigdy nie będą takie same. Nudy! Dość rozprawiania o niczym. Czas obejrzeć nasze funstation trzy w akcji.
Okay. Nie wiem nawet, czy, czy takie rzeczy były wtedy modne.
Pierwsze wrażenia? Gdybym był rasistą, powiedziałbym, że jest to model przeznaczony do małych chińskich domków.
Mnie się wydawało, że takie żarciki są śmieszne. Wiem, że wiele osób do tego tęskni i chciałoby, żeby arhn kropka E U tak wyglądało na przykład dzisiaj, no ale wątpię, żeby się dało, że, żeby coś z tego <laughs> wyszło, bo czasy się mimo wszystko zmieniły i oczekiwania naszych widzów również.
Ponieważ nie jestem rasistą i taki dowcip nigdy w życiu nie przyszedłby mi do głowy, powiem tylko, że wszystko jest niezwykle małe. Nie chodzi tu tylko o rozmiar konsoli i padów, ale nawet wygląd samych kabli. Dla porównania, tak funstation trzy prezentuje się na tle swojego wzorca i szczerze mówiąc nie polecałbym go osobnikom z kompleksem mniejszości.
Do tego Funstation czy Flynn Station jeszcze wrócimy, bo to jest też często powracający temat, do którego ludzie nawiązują.
Podłączenie tego ustrojstwa do telewizora to prawdziwa udręka i jeśli nie chcemy ze wściekłości rzucać kontrolerem o ścianę, warto zaopatrzyć się w dłuższy przewód kompozytowy.
Ja byłem wtedy młody i piękny. Teraz jestem już tylko piękny niestety. No jak widzicie, moja kamera wówczas to była kamera siedemset dwadzieścia p, nienadzwyczajna, nawet tego siedemset dwadzieścia p nie robiła ostro, no ale to była jedyna kamera, do jakiej miałem dostęp.
O ile dawniej jakość wykonania podróbek była w miarę przyzwoita, o tyle FunStation jest zmontowanego z taniego i cienkiego, prawdopodobnie rakotwórczego plastiku.
O, w ogóle w tamtych czasach, jak ją kupowałem, to było około dwa tysiące dziesiątego roku, to sam fakt posiadania kamery H D, mimo że to było siedemset dwadzieścia p,
Obudowa jest tak tania, że wygina się przy lekkim nacisku, a wkładanie w gier grozi rozleceniem się na kawałki.
Śmiercią lub
Jeśli o wkładaniu gier mowa, to zapewne wkładacie je przez napęd, prawda?
to dla mnie to było coś niesamowitego, więc byłem z siebie bardzo dumny.
Nic bardziej mylnego. To byłoby zbyt oczywiste, dlatego też kartridże wciskamy z najgłupszej możliwej strony, prosto w tyłek.
I nie, nie wiem, czemu mój głos brzmiał wtedy t- tak, jak brzmiał.
To też jednak byłoby zbyt proste, dlatego też otwór na kartridż jest od niego samego dużo większy.
Znaczy wiem, no taki, taki, taki się urodziłem z takim głosem i, i, i czy, czy musiałem długo pracować nad tym, <laughs> żeby tak nie brzmiał.
Ta mała zmiana dodatkowo wydłuża czas, jaki spędzić możemy z konsolą, starając się wyczaić, gdzie tak naprawdę znajduje się gniazdo na grę.
Byłem już sporo po mutacji, ile miałem wtedy lat?
Dorzućmy do tego miękki plastik i każde dociśnięcie zdaje się rozrywać wnętrzności konsolki.
To był dwa tysiące jedenasty rok, więc miałem już dwadzieścia parę lat, więc nie, nie byłem dzieciaczkiem jakimś młodym, gdy to nagrywałem.
Wybornie. Do zestawu dołączony jest kartridż obiecujący pierdyliard albo przynajmniej tysiąc gier do wyboru. Rzućmy więc okiem na jego zawartość. Bo, bądź też nie, bo konsola bardzo lubi z nami nie współpracować.
Z tego co pamiętam, to ten e, scenariusz był delikatnie e, improwizowany.
Sto przekleństw i przedmuchany te... Jeszcze raz. Sto przekleństw i przedmuchanych kartridżów później udało mi się uzyskać obraz.
To znaczy miałem podstawowy tekst napisany i potem chciałem do niego nagrać odpowiednie wideo, no ale po drodze wychodziły takie babole, jak na przykład konsola nie chciała się włączyć, wyświetlała jakieś glicze na ekranie, więc wziąłem to pod uwagę podczas nagrywania, dopisałem parę zdań do scenariusza na temat tego, że ta konsola nie chciała się uruchomić tak jak powinna, bo miałem do tego odpowiednie klipy, klipy wideo i dopiero wtedy zmontowałem to w formie jednego ostatecznego materiału, więc to była taka, taka praca trójfazowa.
Czy kartridż faktycznie oferuje nam hokzylion gier? Nie. Olympic dwa tysiące, który jeśli wierzyć dacie jest siedem lat starszy niż konsola, do której jest dołączony, zawiera w sobie tylko piętnaście tytułów, a zresztą i to nie do końca prawda. Tak naprawdę na kartridżu mamy wyłącznie pięć gier. Mario, Soccer, Duck Hunt, Galaxian oraz Hyper Olympic. Hyper Olympic Duck Hunt rozbite zostały na poszczególne minigierki, żeby czymś zapchać menu.
Najpierw, może nawet czterofazowa, bo najpierw oczywiście kupiłem konsolę i nagrałem proces nagrywania tej konsoli.
Pozostałe dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery gry to oczywiście powtórki.
Potem nagrałem wstępną wersję scenariusza te, do tego materiału i potem ostatecznie yy, zacząłem nagrywać Ninja Cats, zacząłem nagrywać dodatkowe klipy, żeby wypełnić to, co napisałem w scenariuszu.
Niektóre jednak oferują ciekawe wariacje, a na przykład pozwala zacząć Super Mario od drugiej planszy. Następny Ninja Cats! To po prostu Hyakunin ta, ta, znane w Polsce jako Samuraj Pizza Cop.
No i podczas tego nagrania pojawiły się te różnorakie problemy, które musiałem potem uwzględnić w ostatecznej wersji scenariusza.
To średniej klasy platformówka, która nigdy oficjalnie nie opuściła Japonii. Jeśli pamiętacie tę kreskówkę, to gratulacje.
Tam jakiś glitch się pojawił, czekajcie, aż cofnę chwilę, co tutaj się po lewej stronie.
Czy coś. Nigdy oficjalnie nie opuściła Japonii.
No właśnie, coś tu jest, jakiś błąd w montażu najwyraźniej.
Jeśli pamiętacie, ta znane w Polsce jako Samuraj Pizza Cop.
Tu ucieka w lewą stronę napis, potem wraca na chwilę.
To średniej klasy platformówka, która nigdy oficjalnie nie opuściła Japonii. Jeśli pamiętacie tę kreskówkę, to gratulacje.
No, nie, nie ogarniałem jeszcze aż tak dobrze programów do montowania jak dziś, chociaż te, te animacje nie są złe, taki trochę kicz z mojej perspektywy.
Czy coś. Fabuła nie odbiega tu od animowanej kanwy. To ci samuraje kontra wielkie ser. Power Blade to zupełnie inna bestia.
No, ale, ale tak to wyglądało.
I całkiem nie najgorszy platformer w stylu europejskich tytułów.
Jedyne, czego żałuję w tamtym materiale, to to, że
W efekcie, poprzez wymuszenie kompatybilności z europejskim systemem obrazu P A L, obraz i dźwięk są lekko spowolnione nudy.
jakoś tak momentami jest śmiesznie, a momentami jest tak jakoś super analitycznie i tak brakuje takiej równowagi w tej treści.
Nikogo chyba nie zdziwi, jeśli powiem, że nie trzyma się tego badziewia z daleka.
Do tej pory chyba to jest taki problem w materiałach arhn kropka E U, że nie <laughs> wiadomo, kiedy żartuję, kiedy mówię poważnie i sam w zasadzie się często w tym gubię chyba.
Jest tani, niskiej jakości i nie warty żadnych pieniędzy. Co jednak, jeśli jakimś trafem do naszych rąk trafiła już taka zabawka? Myślę, że już wkrótce znajdziemy dla niej zastosowanie.
Tak, mieliśmy wkrótce znaleźć zastosowanie. To już wtedy próbowałem e, rozebrać tego Funstation na części i zrobić z niego mały automat do gier. Też wtedy był taki tease tego, co dopiero się wydarzyło w dwa tysiące szesnastym roku, czyli pięć lat później. No i tak mniej więcej wyglądało to Funstation. Miałem powiedzieć więcej o materiale, ale w sumie nie bardzo się dało, bo on jest całkiem solidny zaskakująco. Mniej solidne są za to materiały, z których został zbudowany. Jak mówiłem, to był jeden z pierwszych przykładów, kiedy ja w ogóle coś montowałem, więc nie miałem pojęcia, co będzie mi potrzebne. I to jest ogólnie dobra nauka dla każdego, kto planuje montować wideo w przyszłości i nagrywajcie wszystko, co się da. Nawet jak chcecie nagrać tylko coś małego, krótkiego, to nagrywajcie możliwie najwięcej. Nosiłem wtedy fedory, my lady. Co to Neko robi w ogóle?
Był taki plan, że to będzie, będzie jeszcze jakiś tam vlog z podróży do tego, czy coś takiego. Tam nagrywaliśmy jakieś krótkie klipy, które miały się pojawić w tym Funstation, ale ostatecznie się nie pojawiły. Więc nagrywajcie ile się da. Bo jeżeli nagracie za mało, no to to będzie problem, ale jeśli nagracie za dużo, no to, to chyba to dobrze. Lepiej mieć więcej niż, niż za mało treści. O, lądujący samolot. Więc części z tego pojawiły się w materiale, na przykład ten płonący wóz. Przejeżdżaliśmy...
O cholera.
No właśnie, więc to na przykład przejechaliśmy koło płonącego auta na autostradzie i to wrzuciłem do materiału, bo to było fajne. Czy ten goście z Nintendo sześćdziesiąt cztery się ostatecznie pojawia w materiale? <laughs> Nie mam pojęcia. Więc najróżniejsze materiały przygotowałem. Niektóre się pojawiały w filmie, niektóre się nie pojawiały, ale próbowałem zebrać jak najwięcej takiego wypełniacza klipu, no bo problem z materiałem wideo jest taki, że nie można zostawić pustego miejsca. Wszystko musi być gdzieś tam wypełnione jakimś materiałem. Więc nazbierałem, co się tylko dało po drodze. Tutaj mam materiały bezpośrednio z produkcji, jak <laughs> widzicie. Nie wiem, co mi odbiło, że uważałem, że to będzie cholernie śmieszne. Część osób się zgadza z tym, że jest cholernie śmieszne, ja się z tym nie zgadzam. Ja pierniczę, Archon. Coś ty z siebie zrobił. No więc tak, byłem oczywiście, jed... dalej nic się nie zmieniło w tej kwestii w zasadzie, jednoosobową ekipą produkcyjną, więc to ja musiałem ustawiać kamerę, musiałem, w sumie większość twórców internetowych y, tak robi, że, że wszystko robią sami. E, tu się scenariusz zmienił. Przeglądałem trochę scenariusz przed publikacją i tu miał być jakiś taki dialog, czekajcie. W tym oryginalnym scenariuszu znajduje się dialog wnusia z kochającą babcią, ale podejrzewam, że jak to nagrałem potem, to okazało się, że nie brzmiało aż tak fajnie, czy coś takiego. Prawdopodobnie to jest nawet w tym pliku audio nadal. Zobaczmy plik audio polski. I zobaczmy, czy ten dialog tam został zachowany w okolicach. Łatwo, łatwo wyobrazić sobie scenariusz.
Dzień dobry! Ubrań, skarpet i tań. Tu wypada nie mamy z takimi kwiatkami jak Ninja Cats, King dwa żyjących się milion razy. A Funstation trzy. Myślić się można, że ich kontakty już nigdy nie będą takie same. No, pamiętacie.
Okej, tu mamy ten fragment.
Łatwo wyobrazić sobie scenariusz, w którym kochająca babcia sprawia wnuczkowi w prezencie świątecznym ukochany PlayStation. Domyślić się można, że ich kontakty już nigdy nie będą.
Hmm, to już jest wycięte w takim razie, ale mam tutaj źródło voiceoveru, jeszcze niezmontowane audio, czyli surówkę.
I mogę sprawdzić w sumie. O Boże, jak ja wtedy kiepściłem to wszystko. To tego się tak nie robi, Archon. Cholera, są pocięte już te ścieżki, więc chyba nie znajdę źródła, a szkoda. Bardzo chętnie bym zobaczył. E, pliki A U. No niestety, tego nie wygrzebiemy teraz, może w przyszłości mi się uda. W każdym razie, nie miałem bladego pojęcia o montażu. Nie korzystałem z profesjonalnego programu, korzystałem wtedy z programu, który się nazywa Wideo coś. No już nawet nie pamiętam, jak się nazywał ten program. W każdym razie wszystkie efekty musiały być prerenderowane i, i jak widzicie Funstation, tak? Najazd to musiało być osobno robione w After Effects, renderowane do pliku M O V i potem dopiero doklejane jako gotowy klip do filmu, bo nie miałem odpowiednich narzędzi wtedy i, i nie wiedziałem, jak to zrobić inaczej. Więc każdy segment taki animowany musiał być renderowany osobno i potem sklejany do kupy z całą resztą filmów. No dzisiaj już tego tak nie muszę robić. Dzisiaj mam już profesjonalny y, zestaw narzędzi od Adobe'a, cały, które się ze sobą łączą i mogę bezpośrednio montować bezpośrednio na linii czasu edycji filmu. Nie muszę robić czegoś takiego jak tutaj, że na przykład musiałem robić screenshot klatki, a potem ręcznie na przykład wycinać, jak widzicie, część gier, tak, przekreślać i potem wklejać tą klatkę z powrotem do filmu. Dzisiaj mogę to robić bezpośrednio w materiale. Ech, w sumie nie wiem, co jeszcze tutaj można omówić, ale chętnie odpowiem na wasze pytania w komentarzach, jeżeli jesteście zainteresowani montażem. Nie mogę nawet otworzyć tego projektu, bo nie mam już tego programu, ale bardzo miło wiedzieć, że źródła zostały zachowane. Dzięki temu mógłbym zremasterować ten materiał na przykład z nowym voiceoverem, bo wszystkie pliki źródłowe są. Mógłbym pobrać od nowa ten program i na przykład wyrenderować film od zera, ale bez podkładu i potem sobie nagrać nowy i wszystko byłoby ładnie. A mógłbym też zbudować wszystko kompletnie od zera, żeby wyglądało współcześnie. Chciałem to kiedyś zrobić na sto tysięcy subskrypcji, zrobić taką poprawkę, gdzie nagrałbym wszystko od zera jako taka zremasterowana wersja, no ale nic z tego nigdy nie wyszło. I, i obawiam się, aż osiem minut klipu, obawiam się, że ładne miałem problemy z <laughs> uruchomieniem tego Funstation. Obawiam się, że już raczej nigdy do tego nie wrócę, chociaż kto wie, może na dwieście tysięcy subów, pięćset tysięcy subów. Tak wyglądała mniej więcej produkcja materiału w Funstation trzy.
Z punktu widzenia technicznego, no niestety nie mam nic więcej do opowiedzenia, bo wtedy błądziłem jak dziecko przez mgłę, ale w przyszłości możemy zerknąć na inne materiały, które wtedy tworzyłem, bardziej interesujące z punktu widzenia e, tworzenia, na przykład materiał o sharpshooterze, gdzie mam jeszcze również wszystkie źródła. To był bardzo interesujący materiał w przygotowaniu, więc może w przyszłym miesiącu e, rzucimy okiem na niego. A wracając do Funstation, no cóż, był to bardzo interesujący projekt. Tu widać moją mamę przez parę chwil na tym yy, w materiale z targu, bo byłem z nią akurat na tym targu. Hm. Interesujące. Był to mój pierwszy większy projekt i pierwszy projekt, który spotkał się z uznaniem, chociaż moim zdaniem bardzo niesłusznie, bo brzmi to z perspektywy czasu tragicznie, ale otworzył nam wiele drzwi, trafił do dużej grupy widzów i dzięki temu arhn kropka E U zaczęło się powoli rozwijać. To był taki trochę nasz punkt przełomowy z perspektywy czasu na to patrząc. Nie jest nic niesamowitego, niestety, z montażu, bo byłem kompletnym amatorem, ale mam nadzieję, że, że rzuciło trochę światła to na to, jak ten materiał powstawał. Wszystko na własną rękę niestety. Brudne spodnie, bo to były spodnie yy, malarskie takie do, do malowania. Nie miałem innych takich króciutkich, które by wyglądały <laughs> bardzo głupio. Musiałem używać właśnie takich. No. Tyle w kwestii Funstation na dziś, kochani. Dzięki, że obejrzeliście ze mną ten materiał. Miło było wrócić do przeszłości. Następnym razem rzucimy okiem na Sharpshootera. A na razie żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym materiale. Pa, pa!
Hello. Remember the times when as a youngster you would sit in front of your T V and waste your night away playing Mario or Contra?
I kinda do, yeah.